Witam Cię na kanale Gotuj z Maszką. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak ominąć dużo pracy przed świętami, żeby przygotować się szybciej i łatwiej sposób. Zapraszam Cię do oglądania. Kupiłam dwa kilogramy śledzików już oczyszczonych, tylko pozostało mi dobrze umyć. No i będę teraz robić. Tak jak pokazałam wagę, tutaj jest dwa kilogramy. Do tego teraz dodaję całą łyżkę soli, jedną łyżeczkę pieprzu czarnego i do smaku dodaję jeszcze jedną łyżkę przyprawy do ryby. Dokładnie to wszystko wymieszam i odkładam na pół godzinki. Patelnię wstawiłam do grzania, dałam jedną dużą łyżkę smalcu i dolewam troszeczkę oliwy z oliwek. Do pojemniczka wsypałam pszenną mąkę i będę panierować każdego śledzika, tak jak pokazuję. Gdy olej już dokładnie się nagrzał, wrzucam do smażenia. Ale ja uwielbiam takie śledziki smażone. Mm, pychotka. Z jednej strony smażyłam około trzech minut i przewracam na drugą stronę. Żeby usmażyć dwa kilogramy takich śledzików jest troszeczkę pracy, dlatego pokazuję Ci, że można przygotować takie śledzie szybciej przed świętami, ale wtedy musisz obejrzeć film do końca. Do dużej miski włożyłam ręcznik papierowy i układam usmażone śledziki. I popatrz tylko, jaki piękny, złocisty kolor mają te małe śledziki. Mm, a chrupiące jakie. Ja podsmażyłam już gdzieś około kilograma śledziku i zobaczcie, jak już wygląda smalec. Ja go wylewam, myję patelnię i na nowo. Smalec daję, oliwę z oliwek i nadal smażę na czystym smalcu.
I już zaraz kończę. Wstawiłam ostatnią porcję śledzików. I popatrz, ile śledzików jest usmażonych. Cała miska duża. Następnie co potrzebuję, to pięć dużych cebul. Przekrawam na pół i kroję w piórka, tak jak pokazuję. Do czystej patelni wrzuciłam kawałeczek smalcu i wrzucam cebulę do smażenia. Do cebuli dodaję troszeczkę soli i pieprzu do smaku i będę smażyć około pięciu minut. Po pięciu minutach wyłączam. Następnie, kochani, przygotowałam sześć słoików litrowych i przyprawy. A przyprawy to liść laurowy, ziele angielskie i pieprz ziarnisty kolorowy. Do każdego słoiczka dodaję jeden liścik laurowy, pięć sześć ziarenek pieprzu kolorowego i dwa ziele angielskie. I jeszcze do tego dodaję po mniej jak pół łyżki białej gorczycy. A teraz Ci pokażę, w jaki sposób ja napełniam słoiki śledzikami smażonymi. Tak jak widzisz, troszeczkę mam pochylenie i w taki sposób ogonkami do góry, tak parę sztuk, a następnie będę pchać śledziki i jakby ogonkami na dół. To wszystko ja pokazuję. Zobacz sobie dokładnie i wyjdzie to prosto, wygodnie, bo musimy zostawić miejsce jeszcze na cebulę. No i słoiczek już jest napełniony. I wyszło z dwóch kilogramów śledzików napełnione sześć słoików. Co dalej robię? Następnie wrzucam smażoną cebulę do każdego słoika. Wychodzi mniej więcej dwie duże łyżki. Na koniec wycieram słoiki ręcznikiem papierowym.
A teraz pozostało zrobić marynatę. Do garnka wlewam dwa litry wody filtrowanej. Dodaję teraz cukier. Kochani, a wszystkie składniki będą opisane w opisie. Następnie dodaję sól kłodawską. I teraz to wszystko trzeba dokładnie wymieszać i doprowadzić do wrzenia. Gdy woda zaczęła się gotować, gotuję dwie minutki, wyłączam i wlewam na koniec ocet jabłkowy. I to wszystko. Teraz zalewam słoiki marynatą. Zamykam mocno pokrywką, przywracam do góry dnem słoiki i pozostawiam tak do ostygnięcia. Kochani, takie słoiki mogą stać miesiąc, dwa, do trzech miesięcy. Ja zawsze właśnie robię przed świętami w taki sposób i mam na same święta już przygotowane. Można sobie otwierać i jeść ile się chce. Smacznego! Daj znać, czy Ci się podobał ten filmik, subskrybuj. A przede wszystkim wesołych świąt!